Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeł i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka, moi drodzy, z Tasty Blue. Widziałem, że pierwszy odcineczek z Tasty Blue bardzo wam się spodobał. Nasza wspaniała złota rybka pociągnęła was razem ze sobą w morze, bardzo mi się to podoba, także na samym początku, jeśli ostatni odcinek wam się podobał, to zostawiamy taktyczną łapę w górę, żeby ludzie wiedzieli, jaka to przyjemna seria, jak fajnie się ją ogląda, moi drodzy. I ta magiczna muzyczka na samym początku, o panie, panie, dobrze, zaczynamy, wciskamy play i ciśniemy dalej, dalej naszą przygodę ze złotą rybką. Zaczynamy Seaweed Special, czyli e, seaweed to są glony, jakiś specjal z glonami. Co możemy tu zbierać? Kamyczki na samym dole, oj, trzeba uważać na krabiory. Co my tu mamy zbierać? Kamyczek następny, ale, o, dziękuję za kamyczek. Dziękuję za kamyczek. Oj, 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 pani krewetko, pani krewetko, ja lecę dalej po kamyczki, dzień dobry, oj, kamyczek, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Lecimy dalej, następny, zaraz będziemy mogli krewetki zbierać, uwaga na tego kraba, bo jest za dużo troszeczkę dla nas, udało nam się ominąć kreweteczki, bardzo mi się to podoba. Dobra, dwa następne kamyki i kreweteczki. Uuu. Idolo. Piękny początek z kreweteczkami, dziękuję, dziękuję, do widzenia. Dawaj mi kreweteczki jeszcze, jakieś tu były. Coś tu jest z krewetkami, niam, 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 niam. Ciśniemy, zbieramy kreweteczki. Kamyczki jak najbardziej, dobra, możemy zbierać większe kamyki, które tu się czasami trafiają. Uuu, tu mam jakiś kamyczek, mogę go zabrać? A jeszcze nie mogę, tego niestety nie. Krewetki w takim razie. Ciśniemy krewety cały czas. Kaczki? Jeszcze troszeczkę do kaczek. Nie tak szybko, diabełku, nie tak szybko. Kamyczek! O, elegancko, krab mnie nie zdążył dziabnąć. Uuu, dobra, mamy kaczuchy. Kaczuchy zebrane. Uuu, kamyk następny, pięknie, buteleczka, dobra, jest coraz lepiej. Dobra, możemy zjadać kraby, te mniejsze kraby, te mniejsze kraby. Jeszcze niekoniecznie te duże kraby. Oj, pięknie, posunęliśmy po samym dnie, zebraliśmy większość. Bardzo mi się to podoba. Zaraz będzie połówka naszego poziomu, moi drodzy. Zaraz będzie połóweczka. Elegancko, duże kraby teraz wkroczyły tutaj do akcji. Proszę bardzo, krabik za krabik. Uuu, jacy jesteśmy wielcy już w ogóle. To mega rybka, pięknie, całe glony, wszystko. Całe morze, <laughs> jak ty jesteś gigantyczna. Rybko, yummy. Ale jesteś gigantyczna. I udało nam się na dwie gwiazdeczki, elegancko, bardzo szybko to ogarnęliśmy. Podoba mi się to, szkoda, że nie na trzy gwiazdki, ale jak mówiliśmy w ostatnim odcinku, w każdym poziomie wystarczy, że zbierzemy chociaż jedną gwiazdkę i ciśniemy dalej, żeby się nie opierdzielać za bardzo. Zobaczymy, ile czasu zajmie nam kolejna rundeczka. Oj, to już jest jakaś grubsza runda, moi drodzy. Do trzech minut mamy trzy gwiazdki, do trzech minut czterdzieści jeden sekund mamy dwie i cztery minuty pięćdziesiąt sekund jest jedna gwiazdka, także mamy sporo czasu. Dobrze, zobaczymy, tutaj jest rune, nureczek, nureczek, tego ominiemy. Okej, zaczynamy od rybek, czyli taki srogi początek, szczerze wam powiem. Nie spodziewałem się, że będziemy mogli rybki na sam początek zżreć. To była łódź podwodna! What the fuck? Gdzie mogli zżreć łodzie podwodne? Tego się nie spodziewałem, szczerze. Halo, dawać te salmony. Jeszcze coś dla mnie tu macie?
Elegancko. Dawać, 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 dawać. Okej, bierzemy. Najpierw zżeramy wszystkie salmony, moi drodzy. Przelatujemy na lewą stronę, to będzie ich dodatkowa ekipka. Dobra, jeszcze chwilę będziemy mogli zaraz nurków zżerać, coś mi się wydaje. Pięknie, mamy dwa spoty i mamy nagrobki też. Nagrobeczki do zbierania, bardzo mi się podoba, to był jeszcze jeden nagrobeczek, więc sobie go skubniemy. Oj, dawaj nurku, przyspieszę cię trochę. Nie ma sprawy, przyjacielu, wiem, że ci się spieszy do rodzinki, <laughs> ale ciebie już zabieramy ze sobą, przyjacielu. Yummy, yummy! Dokładnie, wcinamy nurków. Bo za nich mamy bardzo dużo expa. Dziękuję bardzo. Nurek dostępny, dawaj tego salmona, tego też. Hup! I kolejne, lecimy. Tutaj nurków pozżeramy troszeczkę, o Jezu, te krzyki. Te męskie krzyki, that's what I like, to co chcę słyszeć, moi drodzy. Zaraz będziemy mogli chyba wcinać te e, podwodne statki. To spoko. Oj! A, udało mi się go tam chwycić, za stopę go pociągnąłem. Razem ze sobą na dno, do brzucha samego. Lecimy! Let's go, baby! Woo! Krzyki, męskie krzyki. <laughs> Nigdy w życiu bym nie powiedział, że cieszyć mi będą męskie krzyki, moi drodzy. Naprawdę, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Dziwna sytuacja, ale dajemy radę. Dobra, mamy dosyć dobry czas, mi się wydaje, wiecie? Bo mamy minutę trzydzieści, a mamy już połowę. Może uda nam się to zrobić za trzy, na trzy gwiazdki za pierwszym razem. Dobra, mamy statki. Pięknie, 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 dawać. Są jakieś autka, także na razie to odpuszczamy. Skupiamy się bardziej na statkach, które tu krężą, krążą bardziej, elegancko. Tu jakieś ludziki, stateczki. Elegancko, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Jak tam z czasem? Minuta trzydzieści siedem, mamy jeszcze troszeczkę ponad minutę, żeby zabrać wszystkie statki. Dawaj rybcia, dawaj rybcia, nie zacinaj się myszko, nie możemy w takim czasie. Woo! Pięknie, zżeramy. Pyk, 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 pyk. Ale nam się fajna rundka na rozgrzeweczkę trafiła. Rzeczywiście, pisaliście mi pod ostatnim filmem, że to jest bardziej gra na takie osiem dziesięć odcinków, aniżeli na trzy cztery. Możliwe, możliwe, że tak. To bardzo fajnie, bo mi się ta gierka podoba. Także spokojnie mogę sobie w nią ciorać. Wam też się podoba, więc no... Lepiej nie mogliśmy trafić, prawda? Jeśli ja się z niej cieszę, jeśli cieszę się z niej ja i cieszy, cieszycie się z niej wy, to o to chyba chodzi w tych wszystkich filmach moich, prawda? Żeby każdy, każdy kto wchodzi na ten kanał, żeby był szczęśliwy po prostu, bo to jest umilacz czasu, taki malutki umilacz czasu. Cieszę się, że ktoś może się cieszyć razem ze mną, gdy ja sobie prowadzę taką rozgryweczkę piękną jak Tasty Blue. Let's go, baby. Dawać auta. W ogóle co robią auta pod wodą? To mnie bardzo ciekawi. Dobra, mam mało czasu. trzydzieści sekund. Dawaj, trzeba się skupić na tych podwodnych stateczkach. Raczej autach podwodnych. Swoją drogą śmieszna sytuacja. Kto wkłada te auta pod wodę? Naprawdę. Make, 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 make. Woo! Dawaj, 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 dawaj. Będzie trzy gwiazdki, trzy gwiazdki. Jeszcze dwadzieścia sekund. Czy będzie trójeczka? Damy radę, powinniśmy dać radę. Dawaj, pięknie. Szybko zbieramy autko. Pięknie, dawaj, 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 dziesięć sekund. dziesięć sekund, help me.
Dawaj, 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 siedem, o nie, niestety, kurde, nie uda nam się, ale dwie gwiazdki będą na sto procent, no już nie ma bata, żeby nie było dwóch gwiazdek. Proszę bardzo, autko tu zjedliśmy i w ogóle jakie kołowrotki tą rybą wsadzimy, ja pierdykam. To co mnie cieszy, Holender. Kopa! trzy minuty dwadzieścia sekund, no niestety, dziesięć sekund nam tylko zabrakło, jedyne dziesięć sekundek do tego, żeby mieć trzy gwiazdki. Ale spoko, nie mamy się co spinać za bardzo, bo jak nie teraz, to następnym razem, moi drodzy. dwieście siedemdziesiąt dwie osoby i ogólnie rzeczy zdeżarte. Pięknie. Kolejna rundeczka. Co tu mamy dalej? Pyk, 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 pyk. Idzie nam całkiem nieźle, widzę, że tu wszystko na jedną gwiazdkę raczej leci, tylko raz nam się udało, nie udało zdobyć tej jednej gwiazdki. Także powiedzmy, że to jest wynik do przyjęcia, moi drodzy, do przyjęcia, więc zaczynamy kolejną i tu już jest troszeczkę krótsza, widzę, mapka. Minuta czterdzieści sześć na pierwsze miejsce, czyli na trzy gwiazdeczki, dwa zero cztery na dwie i jedna na dwie czterdzieści cztery sekundy. Okej, ciśniemy. Tu będzie, będzie coś na samym dole, dokładnie, kamyczki, to suniemy po calutkim dnie, żeby zebrać wszystkie kamyki, które będą dostępne. Dawaj, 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 dzień dobry. Opa. Uhu! Szybko wskoczyliśmy, zebraliśmy i suniemy dalej po dnie. Mamy popkeny, czyli od soda popów, czyli od napojów gazowanych ogólnie. Mamy wodę. Wydaje mi się, że będziemy mogli jeszcze... Nie, jeszcze nie możemy. Myślałem, że będziemy mogli zbierać te mniejsze rybeczki, ale niestety jeszcze się nie udało. Wydaje mi się, że teraz pora jest na te gwiazdeczki, które tam były na brzegu. Dokładnie. Latujemy po gwiazdeczki, cofamy się i teraz powinniśmy już zżerać jakieś ryby czy coś takiego. A, możemy ciebie? Nie, nie możemy, niestety. Minuta czterdzieści sześć, to jest mało czasu. Mało czasu, nie uda nam się niestety chyba robić na trzy gwiazdki, ale postaramy się na dwie, dobra? Hoppa, hoppa, dwie na raz, dziękuję bardzo, do widzenia. Pro gamer diabeł. O, dobra, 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 mogę te większe zbierać teraz, bardzo mnie to cieszy. Hop, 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 hop. Tu jest dużo większych. Hop. Ptoszki, łopa. Hopa, o, cztery na raz, pięknie, jedna. Pyk, następna, oj, opa. Opa, oj, kurde, tak blisko było, ale dobra, widzę, że się tu jakieś rybki zespawniły. Uuu, jaka wyżera. I dobra, możemy te największe chyba zżreć? Dokładnie, możemy. Możemy zżreć największe rybki, czyli leci całkiem, całkiem nieźle. Ale kurde, jak my mamy tak szybko tego czasu zebrać? Wydaje mi się, że zaraz będziemy mogli te glony zbierać, także tyle spoko. Dobra, trzeba wyżej podskakiwać. Te sigule. No niestety, pierwszego miejsca na pewno nie będziemy mieli. Wydaje mi się, że będzie nawet problem z zdobyciem pierwszej gwiazdki. Czy glony mamy jakieś? Dobra, jakieś mniejsze glony możemy już tu wcinać, także ciśniemy pod nie. Rybeczki, duże. Pięknie, elegancko, dobra. Zaczynają się glony powoli. Zaczynają się glony, bardzo mnie to cieszy. Glony nam bardzo dużo dają X P K, także trzeba się tym zająć. Dobra, dwie mewy to sobie zebraliśmy tutaj na szybciutko. Jakieś glony dodatkowe, jakieś glony, elegancko. Glon, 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 glon. Opa! Opa!
Hop, mamy. Następny glon. Pięknie, nowiutkie glony. Możemy praktycznie wszystkie i czy będzie? Wszystkie glony? Dawaj, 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 koniec. Jesteśmy tacy ogromni. Już mało co brakuje. Wszystkie glony zeżarliśmy. Wystarczy teraz tylko przelecieć i tam jest człowiek. Tam jest człowiek na brzegu, którego możemy zeżreć. Pięknie, udało się. Jedna gwiazdka. Szkoda, szkoda. W ogóle ile tam było czasu potrzebne na dwie gwiazdki? Zaraz zobaczymy. Udało nam się zeżreć sto dziewięćdziesiąt cztery rzeczy, w tym jednego człowieka. Także całkiem, całkiem nieźle, jak na malutką złotą rybkę. O nie, cztery sekundy nam brakło do dwóch gwiazdek. No szkoda, szkoda, ale jak mówię, nie zatrzymujemy się, tylko ciśniemy, żeby jak najszybciej przejść naszą złotą rybeczkę i zaraz będziemy mieli orkę. Czy co to jest? To jest delfin. Delfiny jedzą ludzi od kiedy? No nieźle, takie rzeczy. Dobra, ciśniemy. Na pierwsze miejsce pięćdziesiąt cztery sekundy, minuta zero cztery na drugiej, minuta dwadzieścia sześć na trzecie. Dobra, to staramy się jak najszybciej tradycyjnie. Okej, tu już mamy troszeczkę trudniejszą sytuację, bo tu nie wiemy za bardzo, gdzie mamy iść. Dobra, mamy małe żabki na samym dnie. Także jak najszybciej zbieramy je. Hop, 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 hop. Ale mi uciekają skurczybyki. A, dlatego jest troszeczkę utrudniona akcja, bo one są... O nie, myszko, nie zacina się, nie w takiej sytuacji, my to robimy na czas. Myszko, myszko. Gdy myszka cię nie słucha, to jest niedobrze, słuchajcie. Niedobrze, gdy myszka was nie słucha. Hop, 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 hop. Pięknie. Dobra, chyba będziemy mogli zaraz te większe żaby zżerać. Czy możemy już? Dokładnie możemy. O, one już są szybciej uciekające. Ale nie takie numery. A, ła, salmon mnie ugryzł. Nie spodziewałem się, że taka rybka zwykła będzie mogła mnie ugryźć. No ale jednak może, jednak może. Mycho! Halo. Trzy naraz. Pięknie. Ała. Jestem ciekaw, czy jak ona mnie ugryzie, to mi zabiera troszeczkę punktów, czy coś takiego? Bardzo ciekawa sytuacja. Hop! Pięknie, ile tego tu jest! O Jezu, żabory, chodźcie do mnie, komatni. Dobra, wydaje mi się, że zaraz będziemy mogli sobie zeżreć tą dużą rybę, więc trzeba się na to zaczaić jak najszybciej. Dobra, dokładnie, możemy zeżreć te duże ryby i teraz możemy, to jest nasz jedyny target w tym momencie, żebyśmy go znaleźli, dlatego szybko ciśniemy na prawą stronę rybeczki konkretnie. Pięknie, dawaj, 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 jeszcze chyba tylko jeden nam został, ewentualnie coś na górze? Nie mamy nic na górze, kolejna duża ryba, jeszcze jedna i powinniśmy teraz mieć koniec. Minuta dziewiętnaście, na jedną gwiazdkę niestety. Prawie, prawie na dwie, z tego co pamiętam. Znowu nam z cztery sekundy brakło. sto dwadzieścia dziewięć, to była taka szybciutka runda, ale bardzo satysfakcjonująca. Także to nas bardzo, bardzo cieszy. Zobaczmy jeszcze raz, ile było tam na jeden zero cztery. No to troszeczkę nam tam brakło, osiemnaście sekund. osiemnaście? piętnaście. No ale mało co, mało co, bądźmy szczerzy, malutko co. Jeszcze chwila i zaraz będziemy mogli odblokować nową postać. Bardzo mi się to podoba. Minuta za cztery, minuta szesnaście, minuta czterdzieści jeden. Także też dosyć króciutka rundeczka, powiem wam. Szczerze, dosyć krótka, ale spokojnie damy sobie radę. Ciśniemy. Puparara, puparara, odorek zaczynamy? O, w dupę, to jesteśmy giga, giga golden fish, guys. Giga golden fish. Pięknie. Oreczki znowu, orki z Majorki. Taka rybka orki z Majorki zżera. Para, para, okej. Pyk. Uh.
Hop. O nie, jednak ciebie nie możemy, już myślałem, że będziemy mogli, ale jednak się okazało, że nie. Ale tam coś jest jeszcze na dole. Ho! To są walenie! Wielkie walenie! O ja pierdykam. Ty, w ogóle oni do mnie strzelają z rakiet. What the fuck, co tu się dzieje? Oni chyba mogą mnie zabić po jakimś czasie. Bardzo ciekawa sytuacja. Zejdźmy troszeczkę na dół. Uuu, hello, well lordy, to są te wielkie takie walenie. Nie wiem, czy to są walenie. Możecie napisać w komentarzach, co to jest, to wielkie niebieskie. To nie są jako tako walenie. Walenie to są chyba te małe, nie? To były wieloryby chyba. Na to wychodzi. Tak, to były wieloryby, a tamte to były walenie. Hop, czy mogę zderzyć tą? Okej, dokładnie, o to mi chodziło. I końcóweczka. Dawaj, opa, minuta zero pięć. Mamy dwie gwiazdki. Mało brakło, słuchajcie. Malutko brakło i naprawdę byśmy mieli trzy gwiazdeczki. Minuta zero cztery chyba były na dwie gwiazdki, tak? Znaczy na trzy. Dokładnie, wiecie co, spróbujemy jeszcze raz na szybko, bo to jest bardzo krótka runda, a jest duża szansa na to, że zrobimy to na trzy gwiazdki, więc zaczynamy i ciśniemy od razu po oreczki, bo wiemy, ile tego jest potrzebne. Powinniśmy dać radę, żeby udało nam się zeżreć na szybko stateczki teraz. Pięknie. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Hop, helikopter. Jeden, drugi. Pięknie, oreczki. Teraz przedlecimy tutaj na dole. Pięknie, możemy duże. Pięknie, idzie nam teraz bardzo dobrze. Jaki mamy czas zarąbisty, słuchajcie, to mnie cieszy. Lubię, jak mamy dobry czas. Hop. Fuck, tutaj trochę czasu straciłem niestety. Dawaj. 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 O nie, strzeliłem, bardzo dużo czasu straciłem. Bardzo dużo czasu, strzeliłem maksymalnie, no ale cóż, mówi się ciężko. Minuta czterdzieści osiem sekund. Nie, coś mi się wydaje, że będziemy mieli problem. Unfortunately. Tutaj zebrać. Dobra, mamy domki. Hop. Pięknie zebraliśmy. Well Lord, teraz dawaj na szybko. Pięknie. Uu, uu, uu. O nie! Kurde, znowu nam braknie paru sekund. Zaraz spróbujemy. Dawaj mi ten statek. Jeszcze gorzej. Dawaj, continue. I ciśniemy dalej. Nie ma co się zatrzymywać i tak sobie przedłużyliśmy troszeczkę, bo zrobiliśmy dodatkową tą samą mapę i ciśniemy jeszcze raz. pięćdziesiąt cztery sekundy, minuta i minuta dwadzieścia sześć. To już w ogóle jest szybka rundka. To jest, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo szybka rundka. Także trzeba spinać dupala i ciśniemy dalej. Go! Orki, znowu, orki na szybko. To już jest końcówki, to są końcówki złotej rybki, moi drodzy. Tak mi się wydaje, że to są końcówki złotej rybki, bo jest ich bardzo, bardzo ten...
Bardzo są już e, duże rzeczy do zżerania na sam początek. To znaczy, że nasza złota rybencja jest już ostro, ale ostro to podpimpowana. Mam dwadzieścia sekund, jest ponad połowa. Zaraz będziemy mogli zżerać te statki, jeszcze nie możemy. Właśnie tak sobie tylko patrzę, czy nie mamy przypadkiem e, jakiejś tej. Dobra, możemy. Hop. Hoppa. Hoppa. Kurde bele! Ale spierdzielkę robią. Patrzcie, nie mogliśmy, ale dostaliśmy parę rakiet i przestaliśmy móc. Dobra, dobra, mamy. Pięknie, następny. Pięknie, następny. Następny! Oreczki z majoreczki. Pięknie. O, ale zasuwamy. O nie! Unlucky. Dobra, dostałem, dostałem, ale nic się nie stało. Attacking helikopter i mamy, kurde, trzy gwiazdki. Ile nam brakło? Nam brakło tyle to co nic, patrzcie na to. Trzy sekundy. Jeszcze raz. A mnie tiltują takie mapy. Tiltują mnie takie, takie mapy, bo bardzo mało potrzebujemy tam do końca. Są tak dwie trzy sekundy, to jest tyle co nic. Dobra, teraz ciśniemy. Mniej więcej wiemy, jak to działa myszko. Nie teraz, nie zaczepiaj się tutaj. Nie buguj. Bo potrzebujemy mniej więcej dyszkę. Dyszkę i coś. dziesięć cztery miałem i mogłem, pamiętam, zżerać te, albo od jedenastu. Jakoś tak, także spoko, zżeramy jak najszybciej. Pięknie. Czy mogę ciebie jeszcze? Nie mogę, dobra. Okej, mamy. Teraz powinniśmy móc. Hop. A jednak nie, jednak nie, słuchajcie, potrzebujemy dziesięć i pół. W takim razie jeszcze jedna oreczka, dobra, możemy już. Hoppa! Hoppa! Pięknie, zeżarte dwa naraz, helikoptery. Hoppa! O Jezus. Hop. Dobra, mamy zeżarty następny helikopter. Pięknie, dawaj, lecimy na rekord. Pięknie, dwa naraz, dwa naraz, czterdzieści sześć sekund. Dawaj, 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 dawaj. O nie, diabełku. Jeden. Dawaj, dawaj. O, ja pierdykam, diabełu. Jest, zeżarliśmy. pięćdziesiąt pięć sekundy nam brakło. O nie, najgorzej. Sekundy! Dobra, jeszcze raz. The fuck? Co to jest sekunda? To jest tyle co nic, to jest tyle co pierdnięcie. To jest zacięcie myszki na tą sekundę. Gdyby nie ta myszka, to moglibyśmy to mieć już. Pamiętam już, że możemy zbierać helikoptery od dziesięć cztery, także gdy tylko mamy dziesięć cztery, od razu lecimy do góry. Pięknie, pięknie, oreczka, następna, dawaj, dawaj, szybko, rybko. Szybko, pięknie, dziesięć zaraz, dziesięć, myk, dziesięć dwa, dawaj, dziesięć trzy i dziesięć cztery, dziesięć pięć nawet, teraz możemy zeżreć helikopter. Hoppa, jeden, hoppa, drugi, pięknie, hoppa, oj, hoppa, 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 dwa naraz, pięknie, oreczki, na szybciutko. Jakiś helikopter, dawaj mi helikopter, dawaj mi helikopter, hop. Pięknie, helikopter zeżarty, hop, helikopter zeżarty. I czy to będzie, czy to będzie w końcu? Trzy gwiazdeczki? O nie! Hop.
Dwa naraz. Pięknie, mamy! Oreczka, dawaj oreczki, oreczki, oreczki. Jeszcze jeden helikopter jest nasz. Jest, udało nam się. Mamy trzy gwiazdki. Jest, let's go. O to nam chodziło. Bardzo się cieszę. Lecimy kolejną rundkę. Fish Ladder, czyli rybia drabina. Minuta osiemnaście, minuta trzydzieści dwa i dwa zero dwa, czyli dosyć szybka rundka też. Ostatnio bardzo szybkie są te rundki, także ciśniemy dalej. Fish Ladder. O kurde, to jest drabina rybia. To lecimy w górę, coś mi się wydaje, tak? Dokładnie, lecimy w górę, możemy zżerać. Okej, to jest koniec mapy. O cholera, trzeba... To są potoki łososi. Łososie chyba skaczą po drodze. Ej, to jest ciężka mapa. To jest bardzo ciężka mapa. O kurde bele. Tego się nie spodziewałem, że ona aż tak będzie ciężka. To zależy troszeczkę od farta chyba, wiecie? Do tego przeskoków naszych. Pięknie. Czy ty też jesteś za mała? Pięknie. O nie! Kurde bele. Ty też jesteś za mała. Dobra, to jest na wyczekanko chyba, wiecie? One skaczą do góry. Dawaj mi kolejną. No mamy pecha. Niestety będziemy musieli zrobić to jeszcze raz. Bo moja duma po prostu nie da rady tego zdzierżyć. Możemy ciebie? Nie możemy. Czekamy w takim razie. Ciebie też nie. Oj, the fuck. Ciebie też nie. To jest, wydaje mi się, że to jest jakiś losowy spawn tych, yy, tych salmonów. Bardzo mi się to nie podoba. Patrz. A, dobra, tu się pokazują. Pięknie, przejdźmy sobie spodem. Na samej górze będziemy musieli czatować w takim razie na te mniejsze rybki. Mam cię. Mam cię. Dobra, przynajmniej teraz będę wiedział. Następną rundę już zagramy normalnie. Dobra, jesteś. Wszystkie lecą i tak w górę potoku, także trzeba je omijać najzwyczajniej w świecie. Uuu, jest moja ofiara. Ciebie jeszcze nie możemy? Ciebie możemy, ciebie możemy, ciebie możemy. Pięknie, teraz możemy już prawie wszystkie. Ciebie też możemy? Pięknie. Jesteś za dużo jeszcze. Ty też? Ło, cholera, jakie wielkie ryby. Dawać mi te mniejsze. Pięknie. Jedna mniejsza i się chowamy. Mniejsza. Mniejsza. Mniejsza z tym. Dawaj, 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 cokolwiek. Pięknie. Salmony zżerane. O, padło, padło, padło. Oj, cholera, nie wpadło. Myk. Dogonimy tego salmona. O nie, nie go dogoniliśmy, troszeczkę lipa. Pięknie, następny, następny. Boże, to nawet nie będą, nie będą, jedna gwiazdka to nie będzie. Będziemy musieli powtórzyć, bo inaczej trochę lipa. A teraz przynajmniej wiemy mniej więcej. Ej, to jest trudny poziom już, to jest trudniejszy poziom, słuchajcie. To jest trudniejszy poziom. Mam zero gwiazdek, dwa zero dziewięć, zobaczmy, ile jest potrzebne na ten. dwa zero dwa. Dobra, tym razem już będziemy wiedzieli mniej więcej, co mamy robić. Także lecimy tutaj na górę, hop. I czekamy, czekamy, czekamy. Jest pierwszy salmon do zjedzenia. Pięknie. Musimy wyczekiwać po prostu, to na samej górze. Te, te które będziemy mogli zjeść. I dopiero jak już wyhaczymy. Ciebie też nie możemy? No what the fuck? Halo gro, to jest, to jest totalnie fart. To jest tylko fart, fart run. Patrzcie, nie mogę nic zeżreć.
Tu coś do zeżarcia, pięknie. Ciebie też jeszcze nie ma. Wypierdzielaj, ziomek. Mam cię. Mogę większe? Kurde bele! Ugryzł mnie dziot. No dawać, halo! Gdzie są moje mniejsze salmony? Ciebie będę zeżreć pięknie. Ciebie nie mogę? Jesteś za duży również. Ała, jaka szybka dziadyga. Dawać, dawać, dawaj, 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 dawać. Nie, chcę tylko jedną gwiazdkę, to jest za trudny level już. Jedna mi starczy, w tym momencie jedną się zadowolą. Pięknie, jeszcze mam minutę. Powinniśmy dać radę, bo już możemy zeżerać. Ała, ciebie już powinienem zeżreć, przecież jesteś tych samych rozmiarów, co ta, co przypłynęła to przed sekundą. Bez sensu. A, mam. Huh. Dobra, pięknie. Możemy to większe? Ciebie jeszcze nie możemy, ciebie możemy, ciebie możemy. Pięknie, dobra, zaczynamy zżerać to już większe. Myk, myk. Możemy wszystkie? Ciebie jeszcze nie możemy. Ciebie to, no, to już w ogóle na sto procent to jesteś jakimś gigantem pierdzielonym. Dawać, dawać, dawać. Możemy, możemy. Możemy. Let's go, baby. Dobra, duża, duża. Pięknie, mogę wszystkie. Dawać, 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 jeszcze jedna. Potrzebuję tylko jednej gwiazdki. Więcej nie jest niepotrzeba do szczęścia aktualnie w tym momencie. Dziękuję bardzo. Mamy pierwszą gwiazdkę. Udało się. Dobra, robimy kolejną mapkę. Let's go. pięć minut i... O nie, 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 to jest za długa mapa, moi drodzy. I to już zrobimy na kolejny odcineczek. Skoro tamta była taka, taka kurde, taka jaka była. Zobaczmy, tu jeszcze mieliśmy dwie gwiazdki, także możemy sobie spróbować Monster Fish. Jeszcze raz, jeden zero cztery, jeden szesnaście, jeden czterdzieści jeden to jest ta z samolotami, tak? Dobrze pamiętam dokładnie. Lecimy po areczki. Próbujemy ją jeszcze raz. Tu nam naprawdę bardzo, bardzo mało brakło. Próbowaliśmy ją dwa razy. Prawie nam się udało. Mało co, mało co. Naprawdę bardzo mało nam brakło. Hop. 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 Hop, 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 hop. Pięknie, zżeramy wszystko. Oreczki. Oreczki do woreczka. Whale. Uj, te duże możemy. Pięknie, szybki, dobry czas mamy nawet. To mnie cieszy. Dobra, mamy tyle. Stateczki, pięknie. Opa. Dobra. Dawaj mi ten statek. Pięknie. Dawaj, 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 dawaj. I udało nam się! Mamy trzy gwiazdeczki. Pięknie. Za trzecim razem udało się. Najpierw jedna, później dwie, później trzy gwiazdeczki. I moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z Tasty Blue. I tak samo polecaliście mi Tasty Planet. Możecie napisać w komentarzach, co myślicie o serii Tasty Planet, gdy skończymy Tasty Blue. Wydaje się zachęcające, moi drodzy, tak mi się wydaje. I okej, jeśli podobała wam się ta seria, także pamiętajcie o taktycznej Ja jeśli podobała się ta seria, to pamiętajcie o taktycznej łapie w górę pod tym filmem, żeby ten film trafił do jak największej ilości osób, moi drodzy, bo im nas więcej, tym weselej i tym fajniej ogólnie. I częściej będą odcineczki, częściej będą. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie z Tasty Blue.